No i rozumiem właśnie to obrzydzenie Izraelczyków do tych obcych, których im tam król Asyrii osiedlił. Ich najpierw zakuł w kajdany, wypędził gdzieś tam nad Eufrat, Tygrys do Babilonu, a tutaj sprowadził jakichś innych tych Arabów, ludy pogańskie. Bo ja też mam właśnie obrzydzenie do bardzo wielu ludzi. I nawet jak chodziłam kiedyś na kurs ochrony, to nie mogłam ćwiczyć z panami. Musieli mi specjalnie babkę z urzędu pracy bezrobotną sprowadzić, bo po prostu się brzydziłam ich dotykać. No, były tam takie różne ćwiczenia, kajdankowanie, wyciąganie z samochodu gościa i tak dalej, i tak dalej. No dużo tych ćwiczeń było, samoobrony i tak dalej. Mieliśmy bardzo dużo godzin. To był jakiś unijny kurs. Także po prostu no nie szło dotykać niektórych osób. Był tam taki jeden gościu z tego Urzędu Marszałkowskiego, to miał takie tłuste paluchy i spocone, że normalnie aż mnie, jak patrzyłam, to normalnie mi się niedobrze robiło. I takich długich paluchów i chudych i zimnych też nie lubię, niestety. Teraz dopiero zrozumiałam ten wstręt do Żydów do tych Samarytan, bo nie wiedziałam, dlaczego oni ich tak nienawidzą. A oni ich nienawidzili, bo oni byli po prostu z innego rodu, w ogóle z innej strony świata, z innego światopoglądu. To jeszcze raz. Król asyryjski zaś sprowadził z Babilonu, z Kuty, z Awwy, z Hamatu, z Sefaraim ludzi i osiedlił ich zamiast synów izraelskich w miastach samaryjskich. I objęli oni w posiadanie Samarię i zamieszkali w jej miastach. Gdy na początku ich zamieszkania także nie oddawali czci Panu. Nasłał Pan na nich lwy, które ich rozszarpywały. Wtedy doniesiono królowi asyryjskiemu tak: ludy, które zagarnąłeś i usiedliłeś w miastach samaryjskich, nie znają sposobu oddawania czci Bogu tej ziemi. To też nasłał na nich lwy, które pozbawiają ich życia, gdyż one nie znają sposobu oddawania czci Bogu tej ziemi. Wobec tego król asyryjski wydał taki rozkaz. Wyprawcie tam jednego z kapłanów, których stamtąd uprowadziliście. Niech uda się i zamieszka i nauczy je sposobu oddawania czci Bogu tej ziemi. Udał się tam więc jeden z kapłanów, którego uprowadzono z Samarii i zamieszkał w Betel. I on nauczył je, jak mają oddawać cześć Panu. No oni tam coś oddają cześć Panu, ale oni tylko chyba dwie księgi oddają, albo z tego Starego Testamentu znają, albo nie. I ten kult jest taki ułomny, bo nie da się nawrócić tak bezbożników przez jednego kapłana. I nawet do dnia dzisiejszego właśnie w tej Samarii. Mówią po aramejsku i mają jakieś swoje kulty. I dlatego tak uczniowie Jezusa byli zgorszeni, kiedy on z tą Samarytanką rozmawiał przy studni, bo ona była zupełnie obca przecież. Nie z ich krwi, niepokrewna im. Z obcych bałwochwalczych ludów. No ale przecież w tej rozmowie Pan Jezus zapowiada, że Jego nowina jest dla wszystkich. Jego słowo, przepowiadanie jest dla wszystkich. A uczniowie byli tak zgorszeni, kurde.
No i co? Tworzył sobie jednak każdy z tych ludów własnych bogów i wstawiał ich do świątyniek na wyżynach, jakie pobudowali Samarytanie, każdy w swoich miastach, w których się osiedlili. No także tam demonów się bardzo dużo namnożyło. I tak Babilończycy stworzyli sobie Sukot Benota, Kutejczycy stworzyli sobie Nergala, Hamatczycy stworzyli sobie Ashimę, Awwejczycy stworzyli sobie Nibhaza i Tartaka, Sefarwejczycy zaś spalali swoje dzieci dla Adrameleka i Anamaleka, bogów sefrawejskich. Oddawali też cześć Panu i ustanawiali spośród siebie kapłanów dla świątynek na wyżynach i ci sprawowali dla nich obrzędy w świątynkach na wyżynach. Czcili więc Boga, ale służyli także swoim bogom, czyli demonom, według zwyczaju tych ludów, z których zostali uprowadzeni do niewoli. I aż po dzień dzisiejszy postępują według dawnych zwyczajów. Nie czczą więc Pana i nie postępują według Jego ustaw i Jego praw, według zakonu i według przykazania, jakie Pan nakazał synom Jakuba, które mu nadał imię Izrael. A przecież Pan zawarł z nim przymierze, nakazując im: nie oddawajcie czci innym bogom i nie kłaniajcie się im, nie kłaniajcie im się i nie służcie im i nie składajcie im ofiar, lecz jedynie Panu, który was wyprowadził z ziemi egipskiej z wielką mocą i wyciągniętym ramieniem. Jemu oddawajcie cześć i Jemu się kłaniajcie, Jemu składajcie ofiary. Ustaw zaś Jego i praw, i zakonu, i przykazań, które wam spisał, przestrzegajcie, wypełniając je po wszystkie dni, ale innym bogom czci nie oddawajcie. O przymierzu, które zawarłem z wami, nie zapominajcie, a innym bogom czci nie oddawajcie, lecz jedynie Panu Bogu waszemu cześć oddawajcie, a On wyrwie was z mocy wszystkich waszych nieprzyjaciół. Lecz oni nie usłuchali, ale postępują według dawnego swego zwyczaju. I tak te narody oddawały cześć Panu, ale służyły też swoim bałwanom. Również ich synowie i wnuki postępują tak, jak postępowali ich ojcowie, aż do dnia dzisiejszego. Panowanie Hiskiasza, króla judzkiego. W trzecim roku panowania Ozeasza, syna Eli, króla izraelskiego, objął władzę królewską Hiskiasz, syn Achaza, króla judzkiego. Miał 25 lat, gdy objął władzę królewską, a 29 lat panował w Jeruzalemie. Matka jego nazywała się Abi, a była córką Zachariasza, czyli znowu kapłana, czyli był dobry. Czynił on to, co prawe w oczach Pana, wszystko tak, jak czynił Dawid, jego praojciec. On to zniósł świątynki na wyżynach, potrzaskał słupy i rozkruszył węża miedzianego, którego sporządził Mojżesz. Do tego bowiem czasu synowie izraelscy spalali mu